Idę do szkoły, za chwilę wrócę ze szkoły. Nie przedłużam, ponieważ muszę iść, bo znowu zaspałem. Mój budzik jest piękny, możecie zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę do góry. I ja pójdę już, no idę już tam, wiecie, no, do szkoły. Rosołek, kochani, z kluseczkami i z marchewką i z, no to trochę kurczaka też zostało. Zjem sobie. Najlepszy. Najlepszy, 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 kochani. Zjem sobie rosołek teraz i później posprzątam w pokoju. O, taka idealna temperatura. Patrzcie, jak wchodzi. A mi się łapa trzęsie. Nie wiem czemu. Patrzcie, jak pije. Jak taki dinozaur. Ale szyję mocno wyciąga, zobaczcie tylko. <laughs> Piję sobie. Nalałem mu przed chwilą wodę, bo rano miał jeszcze, a teraz już wypił. Zaraz mu pójdę po jakieś jedzonko. Teraz sobie, kochani, pochilluję bombę, ponieważ jutro chyba nie mam żadnych kartkóweczek. Z tego co wiem, jutro jedyne muszę na polski przynieść parę takich rzeczy plastycznych, ponieważ będziemy robili takie planety z, przepraszam, z takich kulek styropianowych. I to będzie taka interpretacja do Małego Księcia. Księcia, książęcia? Księcia chyba. Księcia brzmi normalnie. Tak, przepraszam bardzo. <laughs> Dla Małego Księcia będziemy robili takie planety. Ja mam taką kulkę styropianową i więc no.
Idę w kimę, bo chcę odpocząć trochę po szkole, potem posprzątam. Tak, wiem, że miałem posprzątać. A w sumie jaki jest dzisiaj plan na odcinek, bo jeszcze wam w sumie nie powiedziałem. Akurat dzisiaj planu nie mam żadnego. Dlaczego nie mam planu? Ponieważ nie każdy odcinek musi być tematyczny. W ogóle vlogmasy powinny być tematyczne, tylko powinny być głównie kalendarze adwentowe. Czyli, że codziennie się otwiera jakieś nowe okienko. Ale my niestety nie mamy w tym roku kalendarzy adwentowych. Jedyny kalendarz adwentowy, jaki mam, to jest taki z czekoladkami. Ale to nie jest interesujące, nikogo nie interesują czekoladki. Bardziej by kogoś interesowały pewnie jakieś kalendarze adwentowe, na przykład z jakimiś produktami męskimi, jakieś, nie wiem, jakieś tego typu rzeczy. Jakieś, nie wiem, co by jeszcze was interesowało, ale nie czekoladki. Czekoladki to jest przecież najnudniejsze, co by mogło być, kochani. Taki kalendarz z czekoladkami to jest typowy, każdy ma taki. Więc taki mam, taki z najtańszymi czekoladkami. Mój brat dostał. I to was pewnie nie interesuje, mógłbym wam pokazywać teraz, ale lepiej nie, bo to nie będzie interesujące. A ja idę się, kochani, wyspać za te wszystkie godziny dzisiaj, co nie spałem, ponieważ no, zmęczony jestem. Kochani, zrobimy sobie mini zakupy świąteczne. Pokażę wam, co sobie kupię, a dokładniej zamówię. Chciałbym sobie coś kupić, kochani. Z czego się śmiejesz? Z czego się śmiejesz, Antek? Przecież ciepło tu jeszcze. Jest, kochani, 22, jestem strasznie zmęczony. I chyba sobie pójdę spać, ale martwi mnie to, że mam vlogmasa niedokończonego. Mam, kochani, 5-minutowego vlogmasa i nie mogę wam takiego krótkiego <laughs> vlogmasa wrzucić, bo bez przesady. Takiego krótkiego vlogmasa wam nie wrzucę, ponieważ mało rzeczy w tym filmie ogólnie robiłem. I się zastanawiam, czy mam po prostu jutro nie nagrać tego. Albo po prostu zepnę dupkę i coś zrobię kreatywnego. To też jest jakaś opcja. Mieliśmy, kochani, robić te zakupy świąteczne. Nie wiem w sumie, co kupić. Zastanawiam się, chciałbym sobie coś kupić fajnego. Ale pytanie tylko co? No właśnie, tutaj jest problem i właśnie nie mam pojęcia, co sobie kupić. Raczej bym kupił coś, co jest w internecie. Myślałem nad kupieniem sobie kanału muzycznego, żebyśmy mieli odblokowane niektóre funkcje muzyczne.
Typu na przykład zakładkę społeczność, gdzie byśmy mogli pisać posty, tak jak na Twitterze. Tylko zastanawiam się właśnie, jak to zrobić, bo nie da się to zrobić za darmo. Ale jest to jakby giga trudne i ciężko się to robi. Trzeba napisać odpowiedniego maila do YouTube, ale ja tego maila nie mogę znaleźć. Nie mogę znaleźć maila YouTube. A potrzebuję właśnie zrobić i byśmy sobie założyli ten kanał muzyczny na naszym kanale i byśmy mieli dostępne funkcje. Gorzej byłoby, gdybyśmy nie mieli na przykład takiej funkcji jak sortowanie filmów od najnowszych do najstarszych, bo w kanałach muzycznych nie ma czegoś takiego. A to by się przydało, ponieważ mamy daily. No, jeszcze zobaczę, czy sobie założymy tutaj kanał muzyczny. Kochani, zapraszam was na mojego Twittera. Tu was informuję o takich ciekawostkach, jak na przykład tutaj o Robloxie was poinformowałem o moich wynikach, o tym, jak mi idzie. Tutaj was informuję na przykład o moim życiu, tutaj wam pokazuję fajną wtyczkę na YouTube. Ale musicie wejść na Twittera, żeby zobaczyć. <laughs> Chyba że już słyszeliście, bo bardzo możliwe, bo każdy chyba słyszał. Wam pokazuję, jaki mam vibe na jakie piosenki, teraz już minął. I dużo rzeczy wam tu pokazuję, więc was tam naprawdę bardzo serdecznie zapraszam. Moja nazwa jest dosyć ciężka, jest to Janek 75583823. Twitter mi automatycznie wygenerował jak coś tą nazwę, ja jej nie mogę ustawić i nie mogę jej zmienić. Ale zapraszam was, kochani, jakbyście chcieli, to naprawdę możecie tutaj wbić, ponieważ tam was codziennie informuję, prawie codziennie. A Kaziczek sobie śpi. Kochani, pamiętacie te Mikołajki? To mi już chyba nic nie zostało tu. Coś mi zostało? Mikołajek mi został. Taki. Mikołajek mi został jeden. To mi zostało, takie jajko. Nie, to nie jest jajko, to jest bombka, sorry. Wygląda jak jajko, naprawdę. I został chyba jeszcze jeden Mikołajek. Dokładnie, został jeszcze jeden Mikołajek. I czy coś jeszcze zostało? Został jeszcze jakiś... takie coś. I to tyle. Tak, widzowie, tylko tyle mi zostało z Mikołajek. Nie wiem, te Mikołaje chyba mam wrażenie, że one nie będą dobre. Tak jakoś nie chce mi się ich jeść. Spróbujmy. O kurde, twarde.
Taka mleczna. Jo. Ojej, niedobra czekolada. W ogóle głowa mnie boli. Nie wiem czemu, ale głowa mnie boli. I chyba dzisiaj będę spał sobie na dole. Ponieważ tak, zasypiam. Budzik mnie nie budzi. Jutro do szkoły trzeba. Zaraz sprawdzę, czy nie ma żadnych kartkówek na jutro. Wydaje mi się, że mogą być jakieś niestety. Aż mam i ten. Przez tą czekoladę. Ja założę, trochę zimno tu. Czekajcie, jeszcze się ten okryję kocem. Trochę chłodno. O. Od razu lepiej. Sprawdźmy, kochani, czy nie mam żadnych lekcji na jutro. Muszę trochę spiąć dupkę do nagrywania, bo kurde, daily się nie pociągnie. Ja się w ogóle boję trochę, że te daily będą takim, że te vlogmasy będą właśnie takimi ostatnimi filmami z daily. Czemu, ale mam takie obawy. Jakby mam jeszcze też dużo filmów do nagrania po świętach. <laughs> I muszę się wyrobić w grudniu, bo co ja muszę nagrać? Update Subway Surfers, różne podsumowania, podsumowania roku. Muszę nagrać podsumowania najlepszych filmów. Ale to chyba zrobimy ogólnie w jednym wielkim podsumowaniu roku. Się boję, ponieważ będę po prostu przez długi czas, nie będzie mnie w domu, a no, u mojej babci internetu nie ma. Dobrego internetu, takiego, żeby wysłać sobie film. Kochani, sprawdźmy. Dobra. Co my jutro mamy? Jutro jest dziewiąty. Dziewiąty czwartek. Wychodziłoby na to, że nic nie ma. Nie, dopiero 10 jest z... Reakcja zobojętniania metali. Oh my, aj, aj, aj. Oh no, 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 no. Tylko nie to. Ile zer dostałem w ogóle z języka angielskiego? Pani mi napisała zera, ponieważ muszę dużo kartkówek napisać i muszę się wiele nauczyć. Za chwilę wam pokażę, czego dokładnie muszę się nauczyć. Już się powoli zaczynam uczyć, ponieważ w piątek piszę kartkówkę, więc żebym ja był zdrowy. Jak mnie głowa będzie bolała i nie pójdę, to to będzie koniec. To przez te zera, bo te zera mi obniżają i jakby one mają równowartość jedynki.
W tym momencie, więc one mi teraz robią na dwóje, a wychodziła mi taka ładna czwóreczka wcześniej. Tam miałem średnią 3,5, a jak napiszę, to może będzie czwóreczka, kochani. Jakby była czwóreczka, to by było super. Byłbym mega zadowolony, gdyby była czwóreczka, kochani. A teraz wam pokażę, z czego się muszę dokładnie nauczyć. Repetitorium. I kochani, z czego ja tu mam? To nie to. Z tego. Całe to muszę się nauczyć tego. To muszę się nauczyć. Koniecznie muszę się tego wszystkiego nauczyć. I to piszę w piątek, czyli za 2 dni. Dodatkowo muszę się nauczyć jeszcze tej całej tutaj tabelki. Te słówka są generalnie łatwe. Tutaj na przykład mamy takie słówka jak balkon. Albo dywan, albo jakiś, nie wiem, nowoczesny, tu jakiś przestronny. To są naprawdę łatwe słówka, ale ich jest dużo. Co my tutaj? Z edukacji już chyba wszystko zaliczyłem, ewentualnie chyba może tego nie zaliczyłem. Jeszcze mam czasowniki nieregularne. Trochę ich tam było. To się nauczę i mam czas jakby do 17, dzisiaj jest 8. A 13, 14, 15 piszemy egzaminy próbne, ale o tym już wam chyba dzisiaj mówiłem. Kochani, ale się wziąłem teraz do tego vlogmasa, kurde, mam taki vibe, będzie dobry vlogmas, jej, hura. Kochani, w ogóle dzisiaj miałem nagrywać vlogmasa, gdzie robimy sobie świąteczne zdjęcie Kazikowi na jego Instagrama, ponieważ on też ma Instagrama, też macie link w opisie, jakby co. I kurde, zapraszam, ponieważ będziemy niedługo robili zdjęcia świąteczne dla Kazika właśnie. I to będzie albo w jutrzejszym odcinku, w sensie ogólnie chciałem takie coś nagrać na vlogmasach. Ja w ogóle jeśli chodzi o moje vlogmasy, to ja też się inspiruję trochę. W sensie inspiruję. Czasem sobie wpiszę po prostu vlogmas jakiś. Na przykład sobie wybiorę jakiś numerek od 1 do 24 i sobie wpiszę vlogmas na przykład, dajmy na to jakiś numerek 13, vlogmas 13. I sobie wchodzę w vlogmasa 13 i patrzę, co jest w danym dniu, co ludzie robią. I ja staram się robić podobne rzeczy, ponieważ nigdy wcześniej nie nagrywałem vlogmasów, a jakimś widzem vlogmasowym też nigdy nie byłem, ponieważ nie oglądam vlogmasów. Więc też się czasem zainspiruję, kochani. A teraz pójdę odłożyć te słodycze do szafki ze słodyczami, ponieważ trzeba je już odłożyć. Odłożę je, niech ktoś inny je zje, ja ich nie zjem, ja ich nie lubię, nie smakuje mi ta czekolada. Wolę taką czekoladę z taką lepszą czekoladę, że tak powiem. Ta jest taka strasznie sztuczna. To żadna antyreklama, to są jedynie moje jakieś prywatne odczucia, kochani. Prywatne odczucie, zapamiętajcie to. Kochani, vlogmas vlogmasem, ale trzeba kończyć, ponieważ ja muszę nagrywać teraz strasznie dużo, muszę nagrywać teraz w real time.
Przez te Mikołajki mnie zniszczyły. Tak szczerze. Więc niestety muszę już nagrywać teraz w real time, chyba że sobie nagram na zapas, ale vlogmasa na zapas nie nagram. Ewentualnie jakieś dwa vlogmasy maksymalnie podczas jednego dnia i więcej nie wycisnę. Więc muszę nagrać w real time, jestem już na to skazany. Więc zostawcie łapkę do góry, jeżeli film wam się spodobał, jeżeli nie, to w dół. I widzimy się, kochani, już jutro w kolejnym vlogmasie. Do zobaczenia, pa pa.